Wykończymy te dwa etapy, ale, ale jakoś daje radę.
On po amerykańsku mówi cały czas.
Nasz ksiądz Jakub Bochyński, grupa piąta z Bogatyni. Jesteśmy właśnie na łące, na której kiedyś przeżywałem bardzo ważną spowiedź. Jest to właśnie dla nas dzisiaj piątek też taki dzień refleksji szczególnej nad tajemnicą Bożego Zbawienia, nad tajemnicą tego, co Chrystus uczynił dla nas przez swoją mękę i śmierć, jak odkupił nasze grzechy. Ja tego doświadczyłem tu na pielgrzymce kiedyś, ale także i dziś w rozważaniu drogi krzyżowej. Jeszcze chyba przed nami gorzkie żale. Także piękny czas refleksji nad, nad męką Pana i Jego zwycięstwem nad śmiercią. Dziękujemy za modlitwę i pozdrawiamy wszystkich z Panem Bogiem.
Nic mi nie boli, a pęcherz mi znika. To na pewno przez grupę duchowego uczestnictwa. Tak, naprawdę.
Pan?
Bracie Wojtku,
Słucham.
samopoczucie od jeden do dziesięciu.
Dziesięć. Nie zmienię już do końca pielgrzymki tej cyfry. Dziesięć.